Dzisiaj może pójdzie troszkę lepiej niż ostatnio. Miejmy nadzieję. Strzał ładny. Okej. Klasyczny strzał, ładny. Mam wrażenie, że typ się poczuwa. Czyli, że czuje, że jest lepszy i dlatego gra w bardzo pewny sposób. Jeszcze ten pierwszy strzał. Ja bym powiedział... Okej. Counter Strike Guess the Rank. Okej. To może być ciekawe. <laughs> Zastanówmy się, co to może być? Dla mnie taki... No... Kurde, Silver? No nie powiedziałbym. Dobra. <laughs> O Boże, stary system tego. I nie powiedziałbym, że to coś dobrego było, to o. Dużo farta. Jest, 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 jest. Jest, mamy to, widzowie. Powoli do przodu lecimy. W końcu. W końcu coś trafiłem. Także myślę, że teraz może pójść lepiej. Bo powoli wyczuwam mniej więcej sekwencję grania w to. No tak naprawdę to nie. Tutaj ładnie, tutaj. Okej. Ładny spray. Ładny. Dobra, uważam, że zagrał to dobrze. Uznajmy, że na Lema? Jest! Dwa razy z rzędu. Takiej serii jeszcze nie miałem.
Guys don't want shit, dude.
W CS2, w CSGO szło mi lepiej. Znaczy, to jest CSGO, nie? Ale po prostu odkąd gram w CS2, to ciężko mi to wyczuć.
Come on, I'm dead.
Łatwiej by mi było chyba z tym nowym ratingiem. Od 10 tysięcy i tak dalej.
Wait, they're up, they're up. What? Wait, wait, I'm so, wait, what?
Co nie jest coś dobrego, moim zdaniem. Bo to nie może być jakaś wysoka. To jednak jest wysoka ranga. Dobra, to mnie zdziwiło mocno. Nie powiedziałbym w życiu. Ostatni strzał, zobaczmy. To może być, to raczej to jest krótki klip, także długo nam nie zajmie ocenianie jego. Miałem kiedyś tego skina. Ładny. Znaczy ja go lubię. Tych tanich jest dość fajny. Strzał dobry.
Yeah, one is, yeah.
Dobra, to wiem, że ostatnio moje filmy na YouTubie z CS-a nie są wysokich lotów, ani na streamach na mnie idzie. Ale jak kończyłem CS-a, miałem tą rangę. I uważam, że to jest ta ranga. Okej. Okej. Ale lepsze dwa strzały niż zero. Także dzisiaj progres, spory progres. Cieszę się. Do widzenia.